W tym roku wyruszamy na Kalwarię Rokitniańską ze świętym Janem Pawłem II. Chcemy zatrzymać się przy jego słowach, przy jego tekstach, przy jego homiliach, po to, żeby zainspirowani też tym, co się ostatnio wydarza, właśnie pójść do źródła, spotkać się z nim, z jego słowem, zmierzyć się też z przesłaniem jego życia, jego pontyfikatu, po to, żeby to słowo nas nawróciło, przemieniło i nas przygotowało też na rozpoczynający się Wielki Tydzień. Kalwaria Rokitniańska od wielu już lat jest zawsze w piątek przed Niedzielą Palmową. W tym roku wypada to 31 marca. I właśnie w ten dzień chcemy iść ścieżkami Kalwarii, zatrzymując się przy poszczególnych stacjach, a jest ich 32. Będziemy nieść krzyż, będziemy wsłuchiwać się w słowo, będziemy też śpiewać pieśni pasyjne, idąc tymi ścieżkami Kalwarii, a droga to aż 4,5 kilometra. Ale piękny czas, czas spotkania z Chrystusem, z Jego Matką. I kończy się ten czas zawsze spotkaniem z Maryją w Rokitniańskiej Bazylice. Zaczynamy zawsze ten dzień od godziny Miłosierdzia, od godziny 15, kiedy na koronce do Bożego Miłosierdzia spotykamy się w Bazylice. Później o godzinie 16 msza święta, po mszy świętej chwila przerwy i przejazd do Wieczernika, do pierwszej stacji, przejazd autokarami. I od pierwszej stacji wyruszamy po to, by o godzinie 21, około godziny 21 dotrzeć do Bazyliki, by zawierzyć Maryi ten czas, który przed nami, czas Wielkiego Tygodnia, czas męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Zapraszam do Rokitna 31 marca, w piątek przed Niedzielą Palmową, na nabożeństwo Rokitniańskiej Kalwarii.